Koledzy i koleżanki. Słuchajcie to. Nie wierzę, że to się dzieje. Nie wierzę, że to się dzieje. 7 marca 2025 udało się przebić market cap z marca i kwietnia 2023. Zajęło nam to dokładnie rok i 11 miesięcy, można powiedzieć. Prawie 2 lata nam zajęło odbicie się od tego dna. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że jestem członkiem tego community, że jestem członkiem tego rynku, że moje akcje przyczyniały się do tego, że moje pieniądze się przyczyniły do tego, co tutaj jest. Jestem bardzo szczęśliwy, że nigdy nie zwątpiłem, że zawsze wierzyłem w ten rynek. Bardzo się cieszę z tego powodu. Powinniśmy tutaj jeszcze dać honorable moment dla Paryża, który to spowodował. Jestem szczęśliwy. Co mogę powiedzieć więcej? Idziemy po 5 miliardów. Idziemy po 5 miliardów, nie ma co. Nie boimy się. Będziemy nowymi, nowymi kryptoasetami. Stany Zjednoczone za rok będą wprowadzały nas jako rezerwę federalną. Będą kupowali karambity. Ja to wiem, ja to wiem, ja to mówiłem, ja to wiem i to będzie. To się stanie. To się stanie, oni Titany będą kupowali, bo my będziemy lecieli do góry. My będziemy lecieli wyżej niż Bitcoin. My już jesteśmy wyżej niż Bitcoin. My będziemy najlepszym community ze wszystkich gier. Z takiego dna na sam szczyt. Tyle mogę powiedzieć.